We still don't know the extent of the damage.
We haven't been able to get through to anyone since the explosion. What about Alma? What happened to her? What was that sound?
Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku dodatku do gry F E A R. W dzisiejszym odcinku będziemy się starali odzyskać Jin, czyli tą panią doktor japońskiego pochodzenia, bo podobno ją porwali. Gdzieś tutaj miałem dziennik, ja bym chciał zobaczyć, tylko poczekajcie. Została, tak jak wam mówiłem, Jin y, Sun Kwon została schwytana przez siły wroga. Holiday kieruje się w stronę twojej pozycji, przedostań się przez pobliskie magazyny i odnajdź go. Misja: spotkaj się z Holidayem w magazynach i wprowadź w życie plan uratowania Jin Sun Kwon. Jin Sun Kwon już towarzyszyła nam i Holiday w podstawce, więc wiemy, o co chodzi. I jak zauważyliście, troszeczkę zwiększyła mi się...
Up here. Up here. You got more of those freaks heading your way.
Oj, kurde. Wystraszyłem się. Już jest Holiday.
Get in the building. I'll meet you on the other side.
Okej. Jak widzicie, troszeczkę zwiększyła mi się szybkość gry. Wyłączyłem FreeSync oraz opóźnienie. I mamy pełne sześćdziesiąt frapsów, a tak to ledwo mieliśmy czterdzieści. Więc całkiem fajnie teraz to wygląda.
Man, you really pissed these guys off.
Jakiś pracownik. Widzę, że muszki się nim już zajęły. Ale fajnie gierka szybko chodzi. A tu telefon.
It's me. I can't make lunch today. Oh, shit.
Dobra, chodźcie, czekajcie. Ja sobie jeszcze tutaj tylko ustawię odpowiedni tryb obrazu. O, widzę, że jakiś ziomek idzie tam góry. Okej, załatwiłem ich. Jak widzicie, w starszych grach lepiej nie kombinować w ustawieniach monitorów. No i super, super teraz chodzi. Podejrzewam, że było nawet czterdzieści cztery F P S-y. Mam monitor sto czterdzieści cztery i sto czterdzieści cztery F P S-owy, więc mógłbym tak ustawić, byłoby jeszcze lepiej, ale nie będę może już kombinował, niech będzie tak jak jest.
No teraz super chodzi. Bo ten komputer jest za mocny, jeśli chodzi o tą grę. Komputer był złożony w dwa tysiące czternastym roku, a gierka, raczej dodatek, został z-, zrobiony w dwa tysiące szóstym. Tylko jak ja mam teraz wejść, kurde, tam? O, aha, tutaj jest jakieś przejście. Dobra, wracajmy do gry. Dobra, idziemy cichaczem. Oho. Zapisywanie punktu kontrolnego. Przedzieramy się tutaj jakimś podziemnym przejściem i będziemy, musimy odszukać Jin. Do Holidaya miałem się dostać. O! Karabin szturmowy wrócił. No, czyli wrócił ten, co mieliśmy w podstawce. Kurczę, jak to wyjść? Poczekajcie, idziemy przed siebie, nie boimy się niczego. Na razie Alma nas tutaj nie nawiedza. Zobaczymy, jakie bronie twórcy nam przygotowali. O! No nie zachowują się zbytnio inteligentnie chłopaki. Chyba mam przejść tędy, tak mi się wydaje. Nie. Nie mogę przecież się, kurde, czołgać. Wow, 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 wow.
Stay out of my way.
Cholera. Raczej tędy już nie przejdę. Oj, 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 oj. Zobaczcie, maleństwo przebiegło. Kurde.
Can anybody hear me?
Yeah, I can hear you. It's Holiday. How'd you get away?
I'm not Alice Wade.
Find someplace safe. I'm gonna make my way to you.
The replicas are everywhere. They're using the subways.
Huh, took you on a little ride, did they?
You could say that.
Dobra, zdaje się, że Alice się uwolniła. Nie Alice, tylko Jin.
Kurczę, wiecie co? W podstawce brakowało mi tego wyjścia na miasto i takiej bardziej większej swobody. Bo tak to cały czas jakieś budynki, jakieś lokacje.
All right, we're both still in one piece. I thought for sure you were dead. There's still time for that, I guess. Get in the building. I'll meet you on the other side.
Holiday. O, będzie nam pomagał. Ale on sobie chyba poradzi. Spierdzielił chyba nasz kolega. Nie, jest. Dobrze sobie radzi. Celnie strzela. Brawo. Skoro sobie tak świetnie radzi, więc nie mam zamiaru mu pomagać. Poszukam jakiejś amunicji. M P pięć mam na razie. Kurczę, liczba klatek, ale mi się zmniejszyła. O Jezu. Cóż to się dzieje? trzydzieści cztery ledwo. Tutaj nie wejdę. Widocznie coś tutaj komputer ładnie przymuliło.
I'm gonna cut through these buildings. I'll meet you by the south warehouse, half a click from here.
Okej. Zapisywanie jest. Okej. No już trochę jest lepiej. Ale nadal trzydzieści dziewięć F P S-ów. No masakra.
Tam ktoś strzela wyżej. Teraz go podleczę, tylko muszę... Gdzie on jest? Tutaj. Dobra, mam go. Był schowany, więc ciężko było mi go trafić. Oka. Idziemy. No i wyposażenie, i shotguny, i inne zabawki. Wzmacniacz ruchów. Chętnie zabierzemy. Wiecie co? Idę tak...
What the hell's happening? Is it everywhere? Is anyone still out there? Anyone but them, I mean.
Ale o co chodzi? O czym on mówi? Ej, ziomek, gdzie jesteś? Przed czym się, on się chowa? Aha, dobra. Tędy. Po tym kontenerze będę mógł zdaje się przejść. Dobra. Hop. Dobra. I teraz w prawo chyba.
I'm getting reports from all over the city. There's still pockets of Delta Force out there. We're trying to set up an extraction point at a hospital a couple of miles from here. Auburn Memorial. <sighs> These freaks are everywhere, though.
I'm not far from there.
Good. You head for the hospital. We'll meet you there.
Dobra, teraz którędy? Mam tędy wyskoczyć? Iść po tych kontenerach i tam gdzieś się dostać? Bo sam już nie wiem. Momento. No nie no, chyba tak. Spróbujemy. Spróbujemy. Cholera, nie wiem, czy idę dobrze. Aha. Przeciwnik. O, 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 spokojnie, chłopaki. Nie musicie rzucać granatów. Oho, jest. O, granaty są. Super, chętnie przytulę parę.
Dobra, Matrix ładnie wyszedł. O, jest i ten kolega pancerny. Jeszcze raz mu podrzucimy granat. Spadaj. Dobra, mam go. Ma tą, kurde, tą broń na gwoździe, czy nie? Chyba ma. Dobra, możemy to wykorzystać. Dobrze zapamiętałem. Givera na bro... na gwoździe. Wejdźmy tu i zobaczymy, co tu będzie się dziać ciekawego. Gdzie ten nasz Holiday?
Have you seen them?
Seen who? The replicas?
No. This is something else.
What is it then?
I'm not sure. Be careful, both of you.
O kurde. Co to za dźwięk? Holiday nas, a raczej Jin, nas, os nas ostrzegała przed chwilą o czymś. Cholera. Jakieś dźwięki dziwne. Nie za drzwiami coś mi wyskoczy. Zawału dostanę zaraz. A cóż to? Znowu jakiś automat, cholera. Dobra, mam drugi granat. A zaraz zobaczmy, co mamy z wybuchowych zabawek, bo nie sprawdzałem. Mam jeden placek, jeden gran... cztery granaty, dobra. Oho, pochodzenie nieznane. Coś mi tu wyskoczy, kurde, na twarz.
Fajne, a to co? Przenośna wieżyczka, siódemeczka. Ale dobra, to się później będzie tym bawić. Będziemy. Dobra. Zapisywanie punktu kontrolnego. Dobra, idziemy. No muszę chyba tutaj wyjść. Tam jest jakieś giwerki do zebrania. To chętnie przytulimy. No i śpi. Okej, dobra, mam go. Tam coś jeszcze widziałem. Jakieś zabawki.
Shit. Looks like you got about twenty of those test tube motherfuckers heading your way. If you got any more tricks up your sleeve, I try 'em now. Hold on there, buddy. I'm almost to your position.
Cholera. Pobawię się trochę tym.
Dobra, spadła. Koniec z wami. Rozwalili mi zabawki. Zobaczcie, jakie potyczka. Fajne te automaty, tylko niezbyt skuteczne.
Got you covered from up here.
Bardzo wolno, wolno się odwracają. Dobra, idziemy. Można to zebrać? Kurde, nie. Szkoda. Kto tu strzelał u góry jeszcze? A nasz kolega, okej. Tylko gdzie mam teraz? Aha, dobra, chyba tutaj mamy się przedostać. Tym razem pomogę. No dobra, Holiday, ale gdzie mam iść?
We're clear. Rendezvous at the door.
Droga wolna, no dobra, ale gdzie jest droga wolna? Pomógłbyś. W którą stronę? Podpowiedziałbyś chociaż. Tędy przecież nie wejdę.
Glad to see you're in one piece.
A jest, okej. W końcu.
Long story short, the plan is to get Jin and regroup with what's left of Delta Force at the hospital. She's having a rough go of it.
Mam nadzieję, że się nie rozpłynie w powietrzu tak poprzednio nasz kolega
I know you guys deal with the spook house shit, but something tells me you've never dealt with anything like this before.
w podstawce. Dobra, chodź. Bo widzę, że nie ogarniasz. Musimy uważać.
<laughs> Weren't you supposed to kill him?
It makes sound. Mm. This is not what she wants.
Dobra, ziomek.
Uh-oh. You go ahead. I've got your back.
Hm, ziomek ma Pietra, ale nie dziwię się. Idź przodem, jasne. Co to kur... Debele. Widzieliście?
You see him too, don't you? Shit. No wonder Jin's having trouble.
Też to widziałem, spoko ziomuś. O, kurde.
Man, this is not right.
Coś jest nie tak. No coś jest, na pewno. Telefon dzwoni, jakieś dziwne. Odbierzemy może.
Yeah.
No, odebrałem telefon i coś diabli wzięło wszystko. Wszystkie szyby raczej. Mi się tylko bateria doładuje i idziemy dalej. Otwieramy drzwi. Powiem wam szczerze, że pierwszy dodatek straszy równie dobrze co podstawka. Ciekawy jestem, z ilu rozdziałów składa się dodatek. A i jeszcze jedna rzecz. Pierwszy doda- dodatek i drugi jest darmowy, jeśli kupimy pierwszą część F E A R. Dobra. Dowolny klawisz, aby kontynuować. I wiecie co? Szybkie zapisywanie sobie włączyłem. Myślę, że to będzie wszystko w dzisiejszym materiale. Czy nam się uda uwolnić Jin, tego się dowiemy w następnym odcinku. Myślę, że z naszym kolegą będzie znacznie prościej. Jeżeli ten materiał wam się podobał, to dajcie łapeczkę w górę. I do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!